No i gra, gramy dalej tutaj pa, Paladyn Murloki, tak?
Uther kontra Uther!
Chciałbym, żebyście się zapoznali tutaj z taką talią, którą polecam bardzo, tak? Odrzućmy tutaj dwie karty za jeden. Chociaż ta trucizna by się przydała, no ale nie, te, nie teraz, nie teraz. Zagrajmy sobie taką kartę. Zagrajmy sobie może jeszcze raz. Ten już, jak widzicie, dostał plus jeden do ataku za, za każde przyzwanie Murloka. To jest bardzo do, dobra opcja, tak? Bardzo dobra opcja. Zauważcie, że nie możemy pozwolić, nie możemy pozwolić na to, żeby ten został tutaj w grze, bo widzę, że tutaj będziemy mieli, mieli do czynienia tutaj z, z paladynem Księgi Mądrości, Księgi Mądrości, tak? Więc e, na razie zagrajmy sobie. E, no zastanawiam się, czy te, tego dać, nie, dobra. Im więcej damy murloków, tym więcej będą mieli do ataku. Tego oczywiście niszczymy, tak? No szko- szkoda tutaj pojechać na trze- trzema, tak? No ale jakby dał Księgę Mądrości, no to by byłoby troszeczkę gorzej. gorzej. On właśnie na to liczy. Przyzwał, ale mamy tutaj, zobaczcie, taką kartę za jeden. Więc polecimy tutaj. Polecimy. Zagrajmy sobie takiego gościa. Zależy nam na tym, żeby jak najszybciej wtasował się do talii. I co? Ci już zadają bardzo mnóstwo obrażeń, tak? Bardzo mnóstwo.
Więc teraz co? Ma cztery many. Cztery many. Tak. Sieknie jednego. Ale cztery, cztery yy, przyjął, tak? Cztery przyjął. No, widzimy, że tutaj nie, <clears throat> przeciwnik, przeciwnik się poddał. Nie, nie widział dalszego sensu gry. No i mamy następną gwiazdeczkę, tak? Lecimy tutaj e, trosze, troszeczkę wyżej, wyżej. Staramy się by, bynajmniej, tak? Staramy się. Zachęcam wszystkich e, oglądających YouTube na mój kanał, gdzie jest stream na, na żywo e, i tam możecie też sobie pooglądać co nieco. Nie tylko na kanale YouTube, ale na stream. Zachę- zachęcam, zachęcam.